Trochę dalej, bo kurde, jak ja siedzę i mnie coś słychać, to... Hej, hej, witam, witam wszystkich tych, którzy oglądają. Kupujemy mounta. Stąd, skąd mam dziewięćdziesiąt siedem golda, zapytać? Dostałem, ale od przypadkowej osoby. Oczywiście kupujemy czarnego i zobaczę, czy będę mógł go użyć, bo w ogóle nie ma, nie wiem po prostu. Ale jest, dobra, wpadł. Na tym serwerze jest z Afriko. Tutaj dopiero jestem, także mam mocika i można teraz popierdzielać. Jest, mamy gościa. Czekajcie, aż normalnie zrobię sobie miniaturę. Mamy miniaturkę. Możemy lecieć dalej. Po czterdziesty poziom teraz potrzebujemy na kolejnego mounta, więc mamy pieniądze już, także super. Ja już się teleportuję. I już chciałem kupić wilka, ale postanowiłem, że będzie klimatycznie. Mam go na skrócie Shift Spacja, jeśli ktoś tak gra, to pozdrawiam. Zaraził mnie, zaraził mnie, nauczył mnie, nauczył mnie bardziej gra, brat tak grać, więc dlatego tak gram. E, skończyliśmy na misjach.
I seen you around here before.
Tutaj będę chciał iść, o ile nie no, są tam misje, bo już mam dwudziesty poziom, także zobaczę, co tam jest, wszystko wykasuję stąd i lecimy dalej. O, Tauren Shaman, dziewięćdziesiąty poziom, coś robi. Ciekawe co. Resto pewnie. Rest nie zdąży chyba sprawa. Elemental. No i już. I sobie gra gościu, fajnie. Podoba mi się ten serwer, w sensie podoba. No żyje po prostu tak sobie, o. Także trochę minęło od poprzedniego odcinka, ale, ale coś tam się dzieje. Nagraliśmy na Świat Technologii, główny kanał, jeden malutką recenzję, także ona możliwe, że jak oglądacie, to już jest na naszym, na naszym Świat Technologii, naszym portalu. Mam nadzieję, że na YouTubie też już jest, także jak nie zapomnę, to podeślę linki w komentarzu, jeśli ktoś będzie zainteresowany. Ogólnie jest tam o urządzeniu, mm, jak to powiedzieć, jak to wyjaśnić, jak to wyjaśnić właśnie. Jest to urządzenie Microsoft Surface Go trzy i on jest tabletem z klawiaturą, który posiada Windowsa po prostu, nie? Także dobra, ja sobie usuwam wszystkie misje. Bardzo fajne urządzenie, mam nadzieję, że uda jeszcze mi się jeden artykuł napisać. Dobra, ja mogę się brać za misję, bo od dwudziestego poziomu możemy iść tam.
You wish to speak?
Także biorę wszystko, co mamy. A właśnie, mounta. Teraz nie zapominać o moncie, nie? Fajnie by było. Bierzemy wszystko, co tu jest. Tylko cieszę się, że jest środek nocy. Znaczy środek nocy, jest godzina osiemnasta siedemnaście. No, powiem wam, piętnastego marca. I mogę nagrywać, bo mam fajne te...
Ancestors watch over you.
Jak to nazwać? Kurczę, no, gubię słowa dzisiaj. Lampę mam jedną, która mi oświetla i staram się, siedzę tak, ona ma jest przed, nad apara-, nad aparatem, nad kamerką. Także, także super ekstra, cieszy mnie to wszystko. Dobra, mogę iść bić lamusów z Ashenwell.
Oj, oj, oj. Oj, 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 ale oni biją. Dobra, nie, nie damy się. Coś się dzieje chociaż. Już użyjemy klątwy. Nie jesteśmy tymi sami. Oj, oj, oj. Zaraz zginiemy. O, jednak nie, dobra. Leczę się, leczę się, leczę się. Wcisnę sobie F. Dobra, mogę dalej. Mam już pięć. Mam już pięć ogólnie, ale... Dobra, mogę się cofnąć troszeczkę. Bo ja muszę ich zabić teraz. Aha, tylko tego jednego. Dobra, git. Łe, tam S, kurde. Co tak mało ich. Śmieciuchy. O nie, czemu mnie? Ja nie chcę już was bić. Spadówka. O, o, dobra, czas. Pierwszy dead? Ja mam nadzieję, że nie. Dobrze, że gram healerem. O kurczę. Ajajaj, zginąłem. Zginąłem, kurczę. O Boże. Dobrze, że nie muszę iść tak daleko. Jeśli ktoś z was grał w klasika albo wcześniejsze dodatki i pamięta, jak się zginęło w WoWie i się szło, kurczę, że dwa respy były i szło się stąd, zamiast na przykład dotąd, albo stąd dotąd, albo co najlepsze, ginęło się gdzieś na granicy i pojawiało się całkiem w innym tym krainie, trzeba było iść naokoło albo użyć tego tej możliwości respawnu, to łapeczkę proszę. Ja pamiętam te czasy i to było straszne. Jeszcze w T B C, jak kiedyś tam grałem na jednym privie chwilę, jak ja wypadałem, to takie, o Boże święty, i znowu już taki kawał, o matko jedyna, taki był, taki trochę było to straszne, trochę było to straszne, ale ale no cóż, no takie jest życie. Kolega do mnie pisze, kolega, kolega, kolega do mnie pisze, o, idzie z psem, no dobra, okej. Pozdrów ty mu napiszę, zobaczymy, czy pozdrowi ty. Zobaczymy, czy pozdrowi ty. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podoba forma taka, jaką nagrywam. No tak po prostu na spokojnie pogadam. Kolega mi tu, mój, mój kolega, który jest moim recenzentem, powiedział mi, że to tak bardziej live'owy. W sensie, no jakby jakiś zapis live'a, nie? I mi to akurat jakoś tam mocno nie przeszkadza, w sensie, bo tu napisałem, że taki format mi pasuje po prostu, nie? O, czterdziesty pierwszy to troll drugi. W ogóle to jest jakieś tak mało nisko. W sensie, o Boziu, czemu ich bije tak dużo was? W sensie to jest tak dużo osób na niższych poziomach, nie? I mi to też cieszy z jednej strony, bo widzę, że widzę, że ludzie sobie po prostu ekspią na chilleczku, nie? No, po, po co się gra innego, nie? Żeby grać na chillku, a nie, a nie dwanaście godzin dziennie, bo przecież to jest drugi etat, no nie?
Także wszystko spoko, dobra. O matko jedyna. Czemu się pojawiłeś? Pewnie szybciej było mi expić w tym, ale... Ale lubię się pomęczyć. Zaraz zapiszę się na dungeona. Naprawdę. Dajcie mi tu jeszcze z dziesięciu, nie? Bo czemu by nie? Pa. Także gramy. Gramy, wbijamy, chciałem jak najszybciej dobić. Znaczy jak najszybciej to jest zbyt, zbyt takie powiedziane ogólnie, nie? Bo ja wbijam wtedy, gram wtedy, kiedy mam czas też, nie? Albo jestem mocno zmęczony. To jest kilka właśnie powodów, kiedy ja gram. Chwileczkę, aha, bo co, co to chodzi? I wait, dobra, czyli to, to aha, bo oni powinni wstać. Czy jak? Aha, bo oni niby już wstali, ale nie, no dobra, czyli błędy. Norma, norma, dobra. O, muszę te, te strzały pozbierać. Też tu żadnych wrogów nie ma, co mnie dziwi troszeczkę. Ale na chillku sobie pozbieramy. Kurde, czemu nie używam? Znaczy dobra, bo tu mount przecież zrzuca z tego i tak co chwilę bym musiał podnosić się albo nie podnosić, także nie za bardzo, nie za bardzo to widzę. Już wolę się przejść, chyba gdzieś dalej, to zaraz odpalimy mounta. Pięknego rumaka umarłego. Piękny umarły rumak. Dobra, sześć na dziesięć. Idzie, idzie, padnie. Dobrze, to jest też exp taki duży, to tam moment. A, miałem się zapisać faktycznie. Dobra, zapisujemy się jako healer. I o, i może znajdzie. Wow, pierwszy dungeon. Kurde, to dzisiaj dzień pełen tych takich sukcesów, można powiedzieć. I dziwne, że w ogóle nie ma dipsa, nie? No to, to mnie dziwi, bo w sensie zawsze są dipsy, nigdy nie ma innych, teraz jednak jest inaczej. Też biłem dwudziesty poziom, nie? Także to też troszeczkę inaczej będzie wyglądać, bo pula się zwiększa dungeonów i w ogóle, więc, więc, więc mam nadzieję, że, że będzie git. O, tutaj jest ten zero na pięć. Misji nie oddaję z tego względu, że ona tam wymaga, żeby iść kawałeczek, a jak już mam dungeon i widzę, że widzę, że brakuje tylko tego, to mam nadzieję, że to po prostu się uda, nie? Tam ogólnie będzie bez problemu, się obędzie. Dobra. jeden na pięć, spoko. Uleczę się. A, rzucę sobie banieczkę, czemu nie? Dobra, idziemy dalej. No kurde, chciałem się dostać. Chciałem sobie iść, dawno na dungeonie żadnym nie byłem. Ale jeśli nie znajdziemy dipsa, to będzie krucho. Hmm. Nie wiem, misje w WoWie są ogólnie dosyć prościutkie, tak mi się wydaje. Znaczy dobra, inaczej, nie? Kiedyś były trudniejsze, w sensie kiedyś było tak, że no nie było nic napisane, nie? Także siłą rzeczy te misje były trudniejsze, bo trzeba było się wczytać. Co z jednej strony teraz, aktualnie, gdyby nie to, że też człowiek pędzi za poziomem i chciałby tak jak najszybciej wbić, to, to było świetne, bo się poznawało trochę tą historię, ten świat, a nie tylko kliknij i, i znajdź, i kliknij, czy idź uratuj.
Ratujesz ich, dobra, zrób, idź, teraz potrzebuję. A tak to się człowiek wczytywał, to taką miał taką, czuję, że gra, nie? Takie trochę R P G bardziej. To w sumie M M O R P G, nie? Gra, ale, ale tak bardziej to było czuć wtedy mimo wszystko, nie? Także chyba nawet poruszałem ten wątek w pierwszym odcinku. No ale przecież jednak expię, nie? Także no, o czymś muszę gadać. Nie po to, chyba że wolicie, jak ktoś gra i nic nie mówi i skupiacie się tylko na grze. To wtedy to też inaczej. Kurczę, oni są tu obstawieni, ja muszę kogoś zabić. O Boże, skaczą na mnie, kurde, ludzie, ogarnijcie się. Kurde, no dipsów nie ma, jestem w szoku. Czemu dipsów nie ma? O tej porze, o tej porze powinno być dużo, dużo dipsów. Ech, jak zawsze piach w oczy, nie? Jak zawsze, zawsze tak. O, coś mi wyleciało, zaraz zacznę to. Wand. Mogę założyć. Aha. Ale nie, dobra, nie gram z wandem. Dobra, oni są dużo prostsi, mi się wydaje. No, dostają po łapie. Dobra, i pach sto dziewięć. I heal. I obr. O, coś fajnego chyba poleciało, czy nie? Cloud, Stamina Spirit. Patrząc na to, że od pewnego momentu e, mana, o kurcze, mana w ogóle się nie kończy, nie? O, o kurcze, o kurcze, o kurcze, ajajaj. Ajajaj, drugi raz zginąłem na odcinku. Boże, co za pech. Dobra, ale tak ogólnie wracając. Patrząc na to, że wcześniejsze dodatki polegały na tym, że ta mana była, jakoś tak schodziła, nie? Ten mag czuł, że gra magiem, czy tam prey, czy szaman, nie? Że ta mana było pach, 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 siadasz, pijesz. Pach, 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 siadasz, pijesz. Ja rozumiem też te zmiany, nie? Które tam występują w przypadku tego, że nie chce się człowiekowi siedzieć, po prostu patrzeć, jak postać, twoja postać pije, nie? Ale to było przede, mimo wszystko takie, takie fajne, nie? Że ten na przykład u szamana Spirit Totem, czym tam mana totem on miał, e, powodował to, że ten totem był istotny, tak? Kluczowy, taki, taki, taki to miły dodatek, no ten szaman wtedy miał jakąś tam pewną przewagę nad innymi, nie? I też te, wykorzystanie w nim totemów powodowało to też, że ma przewagę i jeszcze w manie miał przewagę, gdzie taki jeden szaman na rajdzie, czy tam, no głównie chyba na rajdzie, z jednym takim totemem mógł naprawdę przyspieszyć to wszystko, nie? Zwłaszcza jak ktoś tam walczy na wysokich poziomach o top, nie? To, to, to też jest w ogóle kluczowe, nie? Także, także o to tu chodzi wszystko. Obra się odrodzę tutaj. O, bo chciałbym mieć pod ręką ich. Oj, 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 ażem się ruszył. Głupio. No dobra. Pójdę tu, będę tutaj stał totemem. No i tak jak mówię, nie? Ta mana na tyle ucieka tak wolno, że ja nie czuję, że ona... O, bo ja rzucę zaklęcie i ona już prawie wraca na ten ten, nie?
Także no niestety, ale tak już jest w tej grze. grze. Zmusiło chyba też, nie wiem, pęd, nie? No kto, nie mówiłem, nie ma ochoty nikt siedzieć i patrzeć, jak jego postać pije, kurczę. I nie ma dipsów w ogóle, ja nie wierzę. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co widzę, ale dobra. Oni strasznie szybko się odradzają, może dlatego ja miałem problemy. Najlepiej to trzeba szybko przejść przez nich i już. Kurde, ja liczyłem, że tak sobie o, od ręki o, pach wbije, a tu nie ma. Czekaj. Także... Dobra, udało się przejść. Mam nadzieję, że to... O kurczę. O kurczę, o kurczę, o kurczę. dwudziesty pierwszy poziom. Dobra, bierzemy to. Dobra, zaraz sprawdzimy, czy to ma w ogóle sens, co dostałem. O. O, ale, o, ale dobre, dobre. A, combat, no tak, przecież mnie ktoś bije. O, pięćdziesiąt questów zrobiłem, nice. Oj, ten combat bug. O, jest, dobra, siadło. Mogę iść sprzedać też coś tam, jak mam. Oj, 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 kamera mi się... Mi placze. O, tutaj jest to facet, gościu. Czy bardziej kobieta? Nie, dobra, nieważne, nie będę się korbitował. Mm, dobra, sprzedaję wszystko, co tam chcemy. Nie wiem chyba też takich misji typowo tych, także ja to mogę chyba po prostu, to mogę na pewno wywalić, to mi się nie przyda. To mogę sobie przeczytać. Ale to nie wiem, nic nie zmieniło mojego życia. Znaczy przeczytać. No, to było czytanie. Kurczę, czemu nie ma dipsów? Kurczę, kurczę, chcę iść na... Chcę iść na dungeona. Aha. Ech, dipsy. Dodawajcie się. O ja cię ta muzyka. O ja gram bez słuchawek w ogóle, dopiero... piętnasta minuta nagrania. Ja gram bez słuchawek, kurczę, no mówię, coś mi nie pasuje. Ten dźwięk jest jakiś taki inny. Jejku, ale już nie będę ten, nie będę ich zakładał. Bo mam nadzieję, że wszystko ładnie słychać. No też to pobiera dźwięk, nie? Także to nie jest tak, że o. Ale żem teraz, teraz żem... Ech. Mój kolega poszedł z psem, także nie wiem, czy pozdrowi YouTube, czy nie. Mam nadzieję, że szybko wróci. Dobra, skończyłem tę misję. Myślałem, że ona w ogóle jest, ale może zmienili, to ja też nie pamiętam tych nowszych. O! Że pewnie coś tam zmienili. Dobra, teraz jest drugi poziom już biłem. Wow. O! Nowy spell. Tak? Chwileczkę, to mam, to mam, to mam, to kojarzę, to też. O ja cię, tego nie mam. Co to robi? Dispels. Aha.
Dobra, to tak trochę długo trwa. Też ma... O, jest ba... To jest Buffik? Ale warto było go użyć na siebie mimo wszystko, nie? O, sześćdziesiąt minut. Masz, gościu. Wiesz. trzydziesty czwarty poziom, kurde, lata z tym. Czekajcie, czy mamy coś jeszcze? Nie. Nic już nie mamy. No dobra. Spoko, zawsze dwa spele doszły. O, biega sobie na tym
Winds guide you. May the eternal sun shine.
misieczku. Dobra. Teraz z tego co będą trzeba iść chyba to wręczyć. Tak czy nie? Jo, a nie. Chyba nie, no tak, tak chyba. A tutaj trzeba iść. Dobra, to idziemy tutaj. Nie zahaczając żadnych przeciwników, bo nie ma sensu. Level czterdzieści, o kurde. Dobra, teraz ciągnie, ciśniemy na tą wysepkę. Pach, pach. Tylko że coś nie pykło, bo to powinienem chyba dać... Czekajcie, muszę pomyśleć. Ja powinienem dać tam. To na wstanie przejdzie się dwie minuty. Nie ma dipsów. Ja mogę dipsować, a wtedy nie będzie healera. To takie, takie koło zatoczymy w sumie. Czekaj, czy to nie było gdzieś tutaj? Nie było trzeba dać tej, tego tutaj? Żeby ona wstała i poszła? No właśnie. O, no właśnie. Dobrze pamiętałem, że coś tam było nie tak. I teraz będzie szedł ten duch. siedemnaście minut nagrania. No właśnie. O, ale ma gościu fajne bronie. Kurde, ludzie to też mają już. Ubrani są jak ta lala. Gościu. O, to Fury Warrior. Uuu, grałem. Grałem Fury Warriorem. Bardzo przyjemne. Gameplay miał. Grałem w, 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 w B F A. Świetna klasa postaci. Duży damage przede wszystkim. Nie top. Nie top, nie? Ale potrafił zrobić. Potrafił zrobić furorę, zwłaszcza jak się odpaliły. Dobrze. To tak było aż tak miło, tak pięknie, tak cudownie się nim grało. Ojejku. Także fajnie, fajnie było wtedy. He must fall. Dobra, nie będę wam czytał. Ale ogólnie mimo wszystko i tak jest. Jakoś ciężko mi się grało, pamiętam. W ogóle postacie Melasy mają... Melasy mają trage-, tragedię, mają Melasy ogólnie. Naprawdę, granie Melasem jest o wiele trudniejsze niż granie range'em. Chyba że gramy w P V P. W przypadku P V P to zależy już. Nie mówię, która ten, ale przy P V E granie range'em, jak grałem chwilę hunterem czy magiem, to było niebo a ziemia, bo trzeba było na więcej rzeczy, na mniej rzeczy uważać, na mniej rzeczy uważać, jak grało się range'em, nie? I strzała, i uwaga, czy trafił? Trafił ładnie. Brawo on.
How many times... Jak często muszę zabijać cię, orku? Wow, gościu, ale masz walnięcie z tych swoich broni. No to nieźle żeś. Są jakieś hierumy czy coś może. Ale powiem ci, że nieźle, nie? A, bo to... Aha, bo to był mój, a teraz był jego. Dobra, skończyłem misję. No nie ma, nie ma dipsów. Ale żenada. Kurde, naprawdę, masakra. Bym se poszedł. A tu czas się zbliża, koniec czasu antenowy. Coś tam się poekspiło, pograło zawsze. Ogólnie nie wiem, jakbyście chcieli dłuższe, dłuższe filmiki, to dajcie znać. Dla mnie może być to lekki problem przy wrzucaniu, ale przeżyję. Jeśli chociaż to będzie, jeśli jedna osoba ogląda, to ja przeżyję. Warto coś robić choćby dla jednej osoby, nie? Także... Aha, muszę... Zawsze biorę droższe. Żeby więcej zarobić. Dobra.
Strength and honor. Go with honor.
Dobra, teraz gadamy z tym panem. I tu powinna się chyba odpalić jakaś eskorta czy coś. Tak mi się coś kojarzy. Speak with Kadra, no właśnie. O, Kadrak. Dobra, dawaj mi to, gościu. Aha, i teraz mogę kodo użyć. Czy nie mogę? Aha, dobra, muszę skoczyć. Dobra, dobra. Coś właśnie mi tak świtało w głowie. No i lecimy. Wow, no faktycznie jakbym sam nie mógł iść, nie? Kurczę, zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Jaka wielka bestia, a jaki mały undead. Oj. Tam. Dobra, spoko. Lecim, lecim. I tak zaraz będę kończył. Ale dajcie znać, jak mówiłem. Mamy mounta dzisiaj w odcinku i trochę porobiliśmy wstępnych misji, także w kolejnych odcinkach będzie dalej pewnie Ashenwell. Kraina elfów. Ale orkowie coś tam swoje pięć. O, groszy dołożyli, super. Świetnie, wywaliło mnie drugi raz. Nie ma to jak fajne granie na serwerze prywatnym. To nie jest dobra reklama dla was, nie? To nie jest dla was dobra reklama. Pamiętajcie to, twórcy. Ale wyrzuciło mnie w tym samym miejscu, także spoko. No jak jeszcze przed nagraniem, to też mnie wyrzuciło. Dobra.
Fight well, friend.
Biorę misję.
Victory.
Jakieś tam pierdoły będziemy robić. Dobra, przybliżę. Pożegnamy się z wami. Na razie, trzymajcie. Oj, chwileczkę.
Kolega nie zdążył, także macham wraz z moją postacią. Nara i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę, suba, jak tam chcecie, nie? Wiadomo. Cześć!